Dzisiaj jest wysoki, no może nie mistrzowski, ale naprawdę wysoki, ale co ważne, bardzo wyrównany. Bardzo wyrównany, nie ma tutaj zawodników przypadkowych, jakichś, którzy prezentują, no rzeczywiście odstający są poziomem w dół. To wszystko zawodnicy o dobrym wyszkoleniu. No zobaczmy jak teraz. Marcin Łopusiewicz zawodnikiem szybkim, oczywiście drobniejszej budowy, co go predysponuje do takiej walki, ale jak widać Łukasz Długosz, proszę bardzo, tempo walki to on tak naprawdę narzucił i chyba celowa taka jest jego strategia, bo obserwował walki swojego rywala. Popatrzcie, co się dzieje, goni, goni tego mniejszego, zwinniejszego zawodnika. Tak jest, naparł niesamowicie. Proszę bardzo, sędziowie uciekają jakby w młyńcu takim przed krążącymi, zgodnie ze wskazówkami zegara, zawodnikami. Dalej sytuacja. <laughs> Panowie, jak tak dalej pójdzie, sędziowie nie zaliczą żadnego punktu, bo nic nie zobaczą. Gonicie ich jak wściekli po placu. Stop, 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 no akurat tak się trochę zmęczyliście. Wreszcie. Wielkie brawa, popatrzcie, co za demoniczna wręcz walka. Wirowali jak diabły tasmańskie. W biegu Marcin policzył z Tadkiem, że osiem do sześciu było, a wygrał Łukasz Długosz.